Samo przebywanie na takiej łodzi jest naprawdę wielką frajdą. Tak, to jest ta lina, której ja po prostu nie znoszę. Dzień dobry, witajcie, witajcie na pokładzie Albionu. Zapraszam Was na nasz ostatni dzień rejsowania po kanale oksfordzkim. Jest piękny poranek, miejmy nadzieję, że pogoda będzie dla nas łaskawa, a my sobie płyniemy. Jest wspaniale. Przybijcie ze mną łapkę na początek i zapraszam Was na kolejny dzień na łodzi. Dobry Dieselek. Dieselek preferuje tutaj przód łodzi, bo tutaj ma fajną poduchę i tutaj dają jeść. Jest wczesny poranek, fantastycznie, po-, przyroda budzi się do życia. Diesel je dzisiaj <laughs> śniadanie w trakcie rejsu, a my może na ten początek dnia poobserwujmy przyrodę. Zobaczcie, jak tu wspaniale. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie tak mógłby wyglądać każdy poranek i naprawdę polecam wszystkim wakacje na łodzi, na angielskiej łodzi kanałowej. Polecam Wam odpoczynek nad kanałami. Są po prostu zjawiskowe. Tempo poruszania się i tempo życia na takich kanałach bardzo nam odpowiada. I to był jeden z najlepszych wyborów dla nas, jeżeli chodzi o nowe przygody i nowe formy podróżowania i spędzanie czasu wolnego, uczenie się czegoś nowego. Nasz pies już powoli staje się wilkiem morskim i generalnie jesteśmy bardzo szczęśliwi. Chyba nie ma się co dziwić, bo w takiej scenerii trudno nie być szczęśliwym. Aczkolwiek być może niektórym z Was nie odpowiadałby taki klimat. Dajcie mi znać w komentarzu. Wszystkie łodzie są ręcznie malowane i szczególnie te starsze, tradycyjne, te z bardzo krótkim pokładem na tyle, tak jak tutaj ta w głębi, są malowane z wielką pieczołowitością. To jest łódź na wynajem i nie jest już taka piękna, ale te starsze, tradycyjne są naprawdę przepiękne. Łodzie są różne, nowsze, starsze. O, a tutaj jest zacumowana łódź Heron, czyli szczapla. I to jest łódź, którą mieliśmy mieć, ale ktoś ją inny wynajął w międzyczasie, bo musieliśmy zmienić datę naszego rejsu. To jest nasza łódź i to tym powinniśmy pływać. I ta łódź jest o wiele krótsza, o wiele mniejsza. Marek pewnie teraz spojrzy na tę łódź i powie, ja miałem tym pływać, a nie siedemnastometrowym kolosem. Ta łódź jest o trzy metry krótsza niż nasz Albion.
Rejs z taką łodzią kanałową jest naprawdę spektakularny, romantyczny, relaksujący i nawet jeżeli nie pływasz zbyt dużo, to i tak można odpocząć. Same widoki, łodzie, które przepływają koło ciebie, przepiękne, przyjaźni ludzie. Mamy jak najbardziej pozytywne wrażenia z tego pobytu. Marek e, powiedział mi, kiedy zapytałam go, jak się steruje taką łodzią, ja sterowałam tylko troszeczkę i to pod czujnym okiem Marka, to Marek tutaj robi większość sterowania i to on pływa tą łodzią w większości. Marek powiedział, że jeżeli ktoś chce wynająć sobie taką łódź, to dobrze jest, jeżeli jest totalnym nowicjuszem, dobrze jest po prostu zrobić, jeżeli robisz to po raz pierwszy, znajdź kogoś, kto ma doświadczenie, ponieważ jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, których musisz się nauczyć, aby taką łodzią pływać i żeby czuć się pewnie przy sterze takiej łodzi, robić manewry i tak dalej. To jest niezła szkoła życia i oczywiście, kiedy wynajmujesz łódź, otrzymujesz trening, ale to jest trening podstawowy. To są dosłownie podstawy. I myślę, że można to porównać do prowadzenia auta. Też musisz nauczyć się wielu, wielu rzeczy. Wiele rzeczy z czasem przychodzi Ci automatycznie, więc kilka dni na takiej łodzi to będzie za mało, żeby nauczyć się nią pływać i czuć się pewnie. Więc my polecamy wynajęcie takiej łodzi z większą ekipą, koniecznie z kimś, kto już był na takiej łodzi i ma doświadczenie, bo jest też trochę roboty z cumowaniem, odcumowywaniem i tak dalej. Więc jeżeli chcesz spróbować, zrób to w towarzystwie kogoś, kto już to robił wcześniej i ten pobyt będzie o wiele przyjemniejszy, po prostu. Uff, o czym to ja mówiłam w ostatniej scenie? Że czas na kanale jest bardzo relaksujący. Tak, jak już zacumujesz, znajdziesz fajne miejsce, tak jak tutaj, to może być bardzo relaksująco. Są momenty, kiedy naprawdę wypoczywamy, ale to, co działo się przed chwilą, naprawdę podniosło mi ciśnienie i e, poziom adrenaliny we krwi. Zaraz Wam wszystko opowiem, co się wydarzyło w ciągu ostatnich e, kilkunastu minut. No więc w czasie, kiedy ja tutaj sobie do Was beztrosko gadałam i nawijałam o tym, jak to wspaniale się pływa po kanałach, Marek już przygotowywał się do cumowania i podpływał do brzegu i krzyczał do mnie: cumujemy, cumujemy, ale że był jakieś szesnaście metrów z tyłu i nie mieliśmy akurat krótkofalówek ze sobą, to ja go nie słyszałam. I zorientowałam się, że cumujemy dopiero jak uderzył delikatnie burtą o brzeg. W momencie, kiedy jest sygnał cumujemy, Marek zostaje przy sterze, podpływa do brzegu, ja wyskakuję i zaczynam akcję zabezpieczenia naszej łodzi. I powiem Wam, że od kilku dni zastanawiałam się, kurczę, co mnie tak bolą ramiona i skąd te zakwasy?
Zaraz Wam wszystko opowiem i pokażę, skąd te zakwasy i skąd ból, ból pleców. Takie rejsowanie jest na pewno dla tych, którzy są w dobrej kondycji i są dosyć silni. To jest łódź, która może pomieścić sześcioosobową załogę, a nas jest dwoje. I kiedy cumowaliśmy tutaj, naprawdę żałowałam, że nie mamy trzeciej osoby do pomocy, ale po kolei. Tutaj to miejsce nie jest idealne na postój. Zobaczcie, jak wygląda tołpaw. <laughs> I zaraz Wam opowiem, co ja tam dzisiaj bohatersko odczyniałam. Ale zależało nam, żeby zacumować tutaj, ponieważ przed nami znajduje się tunel, którym będziemy musieli przepłynąć z samego rana. I zależało nam, żeby tutaj, blisko tego tunelu, po prostu zrobić przystanek. Brzeg jest okropny. Absolutnie okropny. Jak widzicie, jesteśmy dosyć daleko od tego brzegu, ponieważ pod spodem tutaj znajdują się kamienie. Tutaj musiało być to umacniane. I to naprawdę nie jest idealne miejsce na cumowanie, ale nie mieliśmy wyjścia. Kiedy brzeg jest nierówny, nie można blisko podciągnąć łodzi. No właśnie, stąd ten ból ramion. Mimo że pracuję fizycznie i zawsze uznawałam się za dosyć silną i sprawną kobietę, to jednak kobieta, która ma ciągnąć liną siedemnastometrową łódź, która waży dwadzieścia pięć ton, no to trochę za mało siły sprawczej. <laughs> Zaraz Wam pokażę tę linę. Przejdziemy sobie na tył łodzi i wszystko Wam pokażę. O, akurat ktoś płynie. Tak, to jest ta lina, której ja po prostu nie znoszę. To jest lina w centrum łodzi, która służy do tego, żeby łódź przyciągać do brzegu. O właśnie, zobaczcie, jaka była akcja. Kiedy jesteś już na tych ostatnich metrach, centymetrach i chcesz zbliżyć się maksymalnie do brzegu, żeby zacumować. I brzeg tu jest po prostu straszny. Robiliśmy kilka podejść i to jest najbliżej, jak nam się udało tę naszą łódź dociągnąć. I oczywiście kto ciągnął? No nie chwaląc się, mła, ja. Chyba dobrze, że nie filmowaliśmy tego. Chociaż byłoby to, myślę, bardzo popularne nagranie, to może nawet byłby viral. No ale na łodzi jest tak, że w momencie cumowania ktoś musi być przy sterze i kontrolować łódź. Są osoby, które robią to solo i szczerze mówiąc nie wiem, jak to robią, bo dla nas idealnym rozwiązaniem byłoby tak. Jedna osoba przy sterze, kapitan Marek, na pewno nie ja. Druga osoba kontroluje łódź i przyciąga ją do brzegu, a trzecia osoba chwyta za młotek i wbija te okropne szpile. I można powiedzieć tak, że sternik ma obciążenie głowy, musi się koncentrować, musi bardzo uważać, gdzie płynie, szczególnie kiedy nadpływają inne łodzie, kiedy jest zakręt, tunel i tak dalej. Sternik pracuje głównie głową.
Ale to pozostali członkowie załogi, tacy jak ja, ciągną liny i wbijają te okropne szpile, które mają pół metra i już naprawdę bolą mnie od tego ramiona. No ale dobra, dajemy radę. Udało się zacumować. Cała ta akcja rozgrywała się, moja akcja, rozgrywała się na tej błotnistej ścieżce. Ja oczywiście byłam w nieodpowiednim obuwiu, bo poprzednie sceny filmowałam w moich kapetkach. Relaksowałam się rejsem na dziobie z dieselkiem i kiedy Marek dał sygnał, że cumujemy, wyskoczyłam po prostu w tych kapciach, które już chyba są kaput. To jest też coś, czego nie oczekiwałam na naszym rejsie. Wiedziałam, że może być trochę błota, ale nie wiedziałam, że aż tyle. To są zdecydowanie lepsze buty na takie, takie przygody, nie kapcie. I wyobraźcie sobie, że ja w tych kapciach, to naprawdę zasługuje na łapkę w górę i komentarz. Ja w tych kapciach na tej ścieżce, która jest po prostu jak masło, mocowałam się z tą cholerną, przepraszam bardzo, liną i próbowałam przyciągnąć łódź, a nie szło mi zupełnie, ponieważ brzeg jest kamienisty. To możecie sobie wyobrazić, jakie padały słowa i jakie fruwały tutaj emocje. To jest ten młotek, którego też nie lubię. Cumowanie to generalnie jest proces, za którym ja nie przepadam. Kiedy jest fajnie wzmocniony brzeg i jest taka metalowa osłona na brzegu, pewnie ma jakąś swoją nazwę, to po prostu wpinamy się w taką osłonę takim zaczepem i wtedy nie ma wbijania, nie ma mocowania się z błotem i jest o wiele łatwiej, ale nie wszędzie są te umocnienia. Właśnie płynie piękna łódź i muszę ją dla Was sfilmować, o ile się zgodzą. Hello! Can I film your garden? Can I film? Oh, thank you very much. Zobaczcie! Taki piękny, piękna łódź, kwiatuszki i miły pan. Lovely, thank you. Jak wcześniej mówiłam, wszyscy są naprawdę bardzo, bardzo sympatyczni. To pan chyba, który mieszka na łodzi, bo mają piękny ogród. Także generalnie było trochę nerwów i powiem Wam, że ten nasz rejs jest niezłą metaforą życia, bo zdarzają się na nim cudowne chwile, relaksujące, kiedy po prostu patrzymy na naszą łódź i nie możemy sobie wyobrazić lepszej formy spędzania czasu. Kiedy jest wspaniale, przyroda y, rozpieszcza, jest cisza, ocza, otacza, otacza nas piękno, piękne łodzie, mili ludzie. Ale są też takie momenty, kiedy miejsce do cumowania jest dosyć trudne i trzeba się nieźle natrudzić. I nic dziwnego, moi drodzy, że w szantach jest tyle y, motywów o ciągnięciu lin, o pracy, o ciężkiej pracy. To jest łódź, która może pomieścić sześcioosobową załogę i naprawdę nas dwoje to czasami trochę za mało. I trzeba trochę naprężyć muskuły, zwłaszcza moje kurczakowe muskuły. Ale jest fajnie, jest to fajne doświadczenie i chyba takim najlepszym podsumowaniem takiej formy wypoczynku jest Adventure Holiday. To są wakacje, ale wakacje przygodowe. I na szczęście my z Markiem przeżyliśmy już niejedną przygodę. Van Life nas nieźle przygotował do tej wyprawy, do tego rejsu, bo wiele doświadczeń, wiele nauk, wiele spostrzeżeń, takich na przykład jak przemieszczanie się wcześnie rano, kiedy na kanale jest jeszcze cisza, kiedy nie ma innych łodzi. Ta akcja dzisiejsza, gdybyśmy ją robili kilka godzin później, byłaby zupełnie niemożliwa, bo w momencie, kiedy ja próbowałam ustabilizować tę łódź, gdyby przepłynęły inne łodzie i stworzyły nam falę, gdyby ta łódź zaczęła odpływać od brzegu, byłoby jeszcze gorzej niż było, a i tak było ciężko. Reasumując, moi drodzy, nie ukrywamy, że ten wypad i to doświadczenie było taką naszą próbą, hmm, czy moglibyśmy mieszkać i żyć na takiej łodzi? I to jest temat jak najbardziej do przemyślenia. To jest jedna z naszych możliwości. Jesteśmy utwierdzeni w tym, że na tę chwilę mieszkanie w domu i bycie przywiązanym do jednego miejsca na stałe to absolutnie nie dla nas. Ta łódź nas jeszcze w tym utwierdziła, że lubimy próbować nowych rzeczy, nowych form podróżowania, nowych form mieszkania i bardzo nas to kręci i czuję, że w perspektywie naszego przyszłego wspólnego życia ta przygoda na łodzi, która dzisiaj wydaje się dosyć hardkorowa i to jedna z takich naszych konkretniejszych przygód od czasu ruszenia przed siebie kamperem trzydziestoletnim, że ta przygoda to i tak jest pikuś w porównaniu do tego, co jeszcze przeżyjemy, bo nie ukrywamy, że apetyt nam rośnie w miarę jedzenia. Mamy bardzo odważne plany, jeżeli chodzi o nasze wspólne podróże i cieszymy się, że jesteśmy dla siebie dobrymi kompanami w podróży, bo naprawdę nasze charaktery, nasze temperamenty się świetnie uzupełniają i po prostu czujemy się ze sobą dobrze w podróży. Bywają ciężkie momenty, ale na pewno jest więcej tych fantastycznych. Także moi drodzy, łódź niedługo wraca do mariny. Mamy dzisiaj ostatnie popołudnie, ostatni dzień na łodzi. Pogoda dopisuje, jest wspaniale. I już czas się też powolutku pakować. My żyjemy w plecakach, my żyjemy na kółkach, my zawsze jesteśmy gotowi do drogi, kiedy pojawiają się takie możliwości. I czas już spakować po raz kolejny mój różowy plecaczek i zacząć ostatni etap naszego niespodziewanego urlopu w środku sezonu na kempingu i zacząć kolejną przygodę, na którą Was zapraszam. Wy wiecie, że my chcieliśmy wypróbować różne formy podróżowania, różne, różne formy mieszkań, mieszkań na kółkach, e, mieszkań na wodzie i czas wypróbować coś, co już dawno Wam obiecaliśmy i na co czekaliście bardzo długi czas i my też. I na pewno wielu z naszych widzów już się domyśla, o co chodzi, a reszta dowie się za chwileczkę.
Tak, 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 kochani, długo na to czekaliśmy, wy też. I wreszcie mamy okazję potestować campervana. Jest to dla nas wielka niewiadoma, wielka niespodzianka i wielka przygoda, ponieważ jeszcze nigdy nie podróżowaliśmy w campervanie, a przypominam, że podróżujemy we troje, ja, mój mąż i mój pies. Czy zmieścimy się do tego auta? Jak ono się sprawdzi w naszych podróżach na dziko? Czy tutaj się w ogóle odnajdziemy i czy to jest coś dla nas? Bardzo długo na to czekaliście, my też i nadszedł ten czas, nareszcie podróż campervanem. Jest! I teraz jest idealny moment, żeby subskrybować mój kanał, żeby Was nie ominęła żadna przygoda z tego wspaniałego campervana. Tak wygląda i zdaje się dla nas idealny, a jak się sprawdzi w praktyce, tego dowiecie się w kolejnych filmach.
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.